Dzień dobry kochani, witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, zaczynam tego vloga z auta, ponieważ dzisiejszy dzień nie jest dla mnie łaskawy. Jak zaplanowałam sobie dzisiaj mnóstwo aktywności na cały dzień, bo jest dzisiaj sobota, to oczywiście nic nie może iść po mojej myśli. Na pewno każda z was to przeżyła i każdy to uczucie oczywiście zna, także moi drodzy, historia z dzisiejszego poranka. Rano sobie wstaję, myję sobie zęby, odkręcam kurek z ciepłą wodą, a tam co? Lodowata woda. Więc moi drodzy, wchodzę oczywiście na grupę na WhatsAppa z naszego budynku i co? Pękła rura. Największy pech, jaki może być, to jest sobota rano, pęknięta rura. Także moi drodzy, chyba nie ma nic gorszego jak taki poranek sobotni, po prostu bez ciepłej wody, jak się zaplanowano oczywiście, że będzie kąpiel dzisiaj, bo jest czas na to, bo jest ktoś, żeby się zajął oczywiście dzieckiem, no nic bardziej mylnego, także był szybki prysznic, więc taka czyściutka, pachnąca dla was tego vloga zaczynam. Moi drodzy, byłam już w sklepie spożywczym, kupiłam sobie artykuły na śniadanie, zrobimy sobie takie iście wiosenne śniadanko. Także moi drodzy, zaczynamy tego vloga. Także moi drodzy, ja szybko pędzę do domu, bo po prostu jestem mega głodna. Dzisiaj poza kawą jeszcze nic nie jadłam, także lecę do domu, robię sobie śniadanko. Dzisiaj na śniadanie miałam robić sobie szakszułkę. Zaplanowałam, że spróbuję nawet zrobić szakszułkę z fasolą, taką wiecie, z puszki, ale to przełożę sobie na lunch, bo moi drodzy, byłam dzisiaj w sklepie i to, co zobaczyłam, to po prostu jest szał ciał. Świeżutkie, chyba już nowe, wiecie, młode rzodkieweczki, szczypioreczek, twarożek, także moi drodzy, robię sobie szybko tutaj twarożek, po prostu wiosna, wiosna w pełnej krasie, także mega się cieszę i coraz więcej takich właśnie wiosennych akcentów, coraz więcej po prostu, wiecie, warzyw takich świeżych, no po prostu uwielbiam ten czas w roku najbardziej, bo właśnie z tego względu, że wiecie, w zimie jest taka stagnacja, nie? Cały czas mamy te same warzywa i w koło macie po prostu je wałkujemy. A kiedy wchodzi po prostu wiosna, mamy te świeże warzywa, wiecie, młode i tak dalej po prostu, także bierzemy się do roboty i pokażę wam, jak to wszystko będzie wyglądało. Nic skomplikowanego, no moi drodzy, to nie będzie oczywiście żadna prawda objawiona, jakieś nowości, ale po prostu wiosna, wiosna, wiosna i pokażę wam po prostu moją wersję wiosny na talerzu. Mam, moi drodzy, takie oto bułeczki. Nie są one może jakoś super jakościowo, nie wiadomo jakie, wiecie, makro i tak dalej, ale miałam jechać do Lidla i kupić sobie, tam jest taki fajny chlebek, oczywiście, z bardzo fajnym składem, ale mówię, dobra, mam sobie pod domem Aldiego, nie będę krążyła, pojedę do Aldiego, będzie szybciej. No i się nacięłam, bo nie wiedziałam, że po prostu w Aldi nie mają też takich chlebków, tylko mają same takie, wiecie, gąbki napompowane, a musiałam wziąć już cokolwiek, więc wzięłam takie bułeczki, także nigdy ich nie jadłam, teraz sobie je jeszcze wrzucę do tostera, żeby były takie bardziej chrupiące.
I zaraz sobie moją kompozycję wiosenną tutaj zaaranżuję. Chlebek sobie tylko tak lekko stosowałam, żeby był chrupki, ale nie żeby był spalony, moi drodzy. Także nakładamy sobie mojego serka dosyć obficie. Jak widzieliście, serek jest oczywiście zero, chudy, bo tylko taki był w sklepie, nie żebym specjalnie go brała. Dodatkowo nie mamy tu śmietany, tylko jogurt naturalny grecki. Też oczywiście mniej kalorii, mniej fatu. Bo już mamy tutaj węgle, ale po prostu jak pachnie, to wam powiem, że szok. Także moi drodzy, tak się ta bułeczka prezentuje. I moi drodzy, powiem wam, że ta bułka jest całkiem spoko, bo jest mnóstwo w niej nasion w środku i na zewnątrz. Nie jest tylko obsypana, ale są też te nasiona oczywiście w środku. Mamy dynię, mamy tutaj mak, mamy sezam, mamy oczywiście słonecznik, także jest całkiem ok, ale oczywiście nijak się nie umywa do chleba, do tego mojego razowego ulubionego chlebka z Lidla. Chciałam sobie trochę czasu zaoszczędzić, a wyszło jak zwykle, czyli dodałam sobie po prostu ekstra roboty. Kolejna taka rzecz, moi drodzy, dzisiaj nie nagrywam takiego typowego całego co jem w ciągu dnia, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj na pewno nie będę gotowała obiadu, bo idziemy dzisiaj do tureckiej restauracji na imprezę urodzinową. Powiem wam, że ta restauracja jest jedną z moich ulubionych, z tego względu, że przede wszystkim jedzenie jest przepyszne, jest super jakościowo, fajnie podane, jest tam fajna atmosfera, bo to taka, wiecie, malutka restauracyjka. I co najważniejsze i takie najfajniejsze jest to, że jest otwarta kuchnia. Po prostu widać tego kucharza, który gotuje, przygotowywuje, właściwie to grilluje to mięso, przygotowuje to wszystko, także jest po prostu mega fajnie. Jak się uda i nie będzie dużego zamieszania, to Wam oczywiście kilka przebitek z tej restauracji też rzucę, bo warto jest spróbować. I to jest po prostu warto spróbować takiej tureckiej kuchni i też spróbować po prostu takiego jedzenia i to bardzo fajnie wygląda. Czyli mi się bardzo podoba, nie wiadomo, każdy jest inny, ale moja osobista opinia to mi się bardzo podoba. Także moi drodzy, ja kończę moje śniadanko, a my oczywiście widzimy się później. I moi drodzy, my się szykujemy do tego, żeby wyjść z domu, więc żeby nie łapać czegokolwiek, byle czego na mieście, to ja sobie przygotuję takie smoothie slash sok, bo to będzie po prostu z dwóch elementów się składało, także pokażę Wam taką moją wersję wiosennego soku. Powiem Wam, że ostatnio, właściwie w tym tygodniu byłam na mieście, matka się wyrwała z chaty i byłam w takim miejscu. Jest to po prostu sieciówka, która robi po prostu soki świeżo wyciskane. Cena takiego soku jest po prostu zawrotna. No smak jak smak, nie? Sok jak sok. Mają tam fajne połączenia, ale cena po prostu mnie zabiła tego. Więc po prostu przyjechałam do domu i co zrobiłam? Poszłam do sklepu, kupiłam sobie warzywa, owoce i takie soki świeże będę sobie po prostu robiła sama w domu. Bo po co przepłacać, moi drodzy, zwłaszcza kiedy teraz jest wszystko takie drogie, to po prostu nie ma to sensu. Nie zajmuje to Bóg wie ile pracy, także można sobie to śmiało samemu zrobić. Także przed wyjściem wezmę sobie, przygotuję ten sok, żeby go ze sobą zabrać, żeby po prostu nie łapać byle czego, jak zgłodnieje, jak będziemy po prostu, wiecie, w parku na spacerze.
I do misy blendera wrzucam sobie taką solidną garść szpinaku, pół takiego dojrzałego awokado. Patrzcie po prostu, jak się, aż sam się po prostu wyciska to awokado, nic nie trzeba z nim po prostu robić. Uwielbiam, jak jest takie właśnie fajne. To sobie zaleję moją oczywiście gruszką i moimi brokułami, ale będzie za mało tego płynu, więc wlewam sobie jeszcze wodę kokosową, tak o, żeby po prostu było tego płynu trochę więcej. Wszystko na oko. No i moi drodzy, mam moje zielone smoothie, czyli zielone, czyli co zdrowe oczywiście, także jeżeli chodzi o rzeczy słodkie, to jest tylko gruszka tutaj słodka. Jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj dodać banana, też będzie fajnie. Ja nie dałam banana z tego względu, że po prostu moje banany są jeszcze niedojrzałe, a taką gugułę w smoothie to ja nie bardzo lubię. Także ja sobie to po prostu wypiję jako drugi mój posiłek w dniu dzisiejszym, a potem pewnie jeszcze jakaś kawka. Jeżeli chodzi o kwestię smaku, to wiadomo, kwestia bardzo indywidualna, ale bardzo lubię to, że jest fajnie. Wiecie, udało mi się zrobić taką fajną właśnie płynną teksturę, bo nienawidzę, jak smoothie jest takie bardzo zbite. Wiecie, trzeba znaleźć złoty środek. Nie za bardzo zbity, ale też nie za bardzo wodnisty. Ten po prostu wydaje mi się być idealny. I moi drodzy, idziemy na kawkę do takiego miejsca, się nazywa się Coco Corner. Takie jest, tu mają fajne kwiatuszki na wejściu. Ciekawa, jaka będzie kawka. Jakby było ciepło, to byśmy sobie tutaj na dworze siedli, ale niestety nie jest za ciepło, także wchodzimy do środka. Tu wam tego tak przez szybę nagram po prostu, jakie mają tu kwiatuszki, chociaż nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, bo cały czas tam siedzieli ludzie i nie było możliwości pokazania. Bardzo fajne, ciekawe. Jeżeli chodzi o kawę, to nawet była takie całkiem spoko, nie ma co narzekać, że tak powiem. Genci wziął sobie gofra i był taki, no powiem wam, średni, nie był taki fajnie chrupiący, taka wiecie, szmata z tego po prostu była. Ale jeżeli chodzi o samą inwencję tego miejsca, całkiem ciekawe. Podobny coś deseń jak Elan Cafe. Teraz wszyscy chcą robić wszystko oczywiście na jedno kopyto, wiecie, kwiatuszki, wystrój różowy. I tam było rzeczywiście tak bardzo właśnie cukierkowo, tak wiecie, bajkowo, właśnie ta ściana z tych kwiatków. Nie jest to duże miejsce i nie mówię, że jest duże, bo było tam zaledwie 5 czy 6 stolików, ale było pełno ludzi. Też wiadomo, jest to pora lunchu, dlatego po prostu było pełno. I na pewno to jest miejsce, do którego warto wrócić, tym bardziej, że mamy go bardzo blisko naszego domu. I powiem wam, że mieszkamy tutaj już 2 lata, a nawet nie wiedziałam, że mamy taką fajną kafejkę tutaj u nas zaraz, praktycznie za rogiem. Tak tutaj chodzimy, to jest w ogóle nowo powstałe osiedle, ale maniaka Ameryka tutaj jest, moi drodzy, patrzcie. Pokażę, taka fontanna nawet jest. I tego jeszcze dosłownie... Ja tutaj w tej okolicy pracowałam. Ja pracowałam tutaj w tej okolicy dosłownie na tej stacji metra.
Ile to było lat temu? 7 lat temu. 7 lat temu tutaj na tej stacji metra pracowałam i tego jeszcze tutaj wszystkiego nie było. To wszystko było po prostu dziura taka zakopana, także szybko tu się wszystko rozwija. Na dobre oczywiście, także fajnie, że coraz więcej jest fajnych, ładnych budynków, nowych, nowoczesnych, a nie tylko takie, wiecie, wszystko starodawne. Miałam wam pokazać mój outfit, zanim wyjdę z domu, ale oczywiście było jak zwykle zamieszanie z małym, także nie dałam rady, także pokażę wam, jak wyglądam. Dzisiaj taki trochę look, wiecie, niby elegancko, ale jednak sportowo, także pokażę wam, jak wyglądam. Także mamy czarny płaszcz, oczywiście taką koszulę założyłam sobie, żeby było w miarę elegancko. Spodnie z dziurami oczywiście kompletnie must have i do tego białe buciki z Nike, także moi drodzy, tak to wygląda. Także moi drodzy, jedziemy dalej na obiad. No i moi drodzy, tak właśnie się prezentowała ta restauracja, także było przepyszne jedzonko jak zawsze. Dzisiaj było trochę więcej ludzi niż zwykle, to nie jest chyba jakiś wielki problem dla nas oczywiście, pojedliśmy sobie fajnie, także my idziemy dalej korzystać z naszego wieczoru. I także moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam z całego serca za wszystkie lajki, subskrypcje, oczywiście komentarze. Dziękuję również za oglądanie. Jeżeli moje filmy wam się podobają, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, a my widzimy się w kolejnych filmach, także trzymajcie się ciepło, udanej reszty tygodnia, bo puszczam to oczywiście w środa. Życzę wam udanej reszty tygodnia i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć, pa!